Cześć, witam Was na Warsaw Motorcycle Show dwa tysiące dwadzieścia dwa. Targi, które nie odbyły się dwa lata z rzędu, a w tym roku miały kilkakrotnie przekładaną datę. To nie jedyny problem z tymi targami. Zapraszam na krótką relację, pokażę Wam, co można było tutaj zobaczyć oraz czego nie i powiem, co o nich sądzę i dlaczego. A teraz lecimy z tematem. Hej!
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist, and we tearing down this place.
Na Warsaw Motorcycle Show pojawiłem się razem z Shimą i organizowaliśmy razem konkursy z nagrodami. Co to jest przeciwskręt?
No to ty będziesz wiedział, to ja
Ja skręcałem w drugą stronę, a jeździłem w lewo.
Poznajemy, nie?
Chcę skręcić w prawo, skręcam maletę w drugą.
Um, jaki fabryczny motocykl pierwszy złamał trzysta na godzinę?
Fajnie.
Mam pytanko. A, fabryczny. Hayabusa. A pierwszy?
No nawet ja wiedziałam.
Skóry jakiego egzotycznego zwierzęcia używa się do szycia rękawic?
Kanguru. Kangur.
Pierwszy wniosek, nie?
No dobra. No oczywiście, że Yamaha Niken.
Dobra.
Yamaha. M, M,
Yamaha. N.
N trzy, M.
No to nie wiemy, damy coś normalnego.
To tak, Nike. A to jest Triumph, ten Royal Enfield tutaj stoi. A...
Dobrze. E, nowa Hayabusa, oczywiście.
Nowa Hayabusa.
Już, już wiem, w jakie motocykle byśmy się wstrzelili, żebyś miał dziesięć na dziesięć, nie?
O.
<laughs>
No, Kawasaki. Z tego co widzę, nie ma kierunku, więc K dwa R K.
Bardzo dobrze.
No.
O, określany czasami w internecie jako Batmobil.
A to pierwsze słyszę.
O Jezu!
O,
A to, jak to nazywa? D N zero jeden. No, to jest Honda. Honda, lepiej jeździ niż wygląda.
Kategoria projekty porąbane.
To jest Boss Cross. V Nie bądź łosiem, kup V osiem, no.
Wiesz co, dam mu plecak, jeśli on to zgadnie.
O.
<laughs> Powiem ci tak, to jest mój motocykl.
No nie cholery.
Trzymaj pustą siny.
O, dzięki.
A, wiesz co? A potem wpadnij na mój kanał, to się podszkolisz do Adventure'u.
O, świetnie. Tak czytam sobie te pytania.
I co, były łatwiejsze?
Zdecydowanie. <laughs>
<laughs> Dobra, słuchaj, dzięki wielkie za udział.
Dzięki wielkie.
Fajnie było, na razie, trzymaj się.
Do zobaczenia.
No, najlepszy motocykl na świecie. Ale że W S K była to szacun. Dwa mam K T M, wiesz? A, dziękuję. Dziękuję. Pozdrawiam.
W tym miejscu muszę przeprosić Was za audio, bo wystąpiły problemy techniczne z dźwiękiem i większość z niego nie nadawała się do publikacji. Oczywiście na samych targach nie miałem tak wiele czasu, jakbym chciał, mimo że spędziłem tam calutki dzień od rana do wieczora. Ale i tak sprawdziłem dla Was kilka premier.
The liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's
Słuchajcie, problem z tymi targami jest między innymi taki, że nie ma tutaj praktycznie żadnych premier, a jedyna sensowna, o jakiej można by mówić w przypadku Warsaw Motorcycle Show dwa tysiące dwudziesty drugi, to ta, na której siedzę, czyli nowy Tiger tysiąc dwieście. Nie będę Wam dzisiaj o nim opowiadał, bo opowiem więcej, jak go sobie dorwę w łapki, żeby nim pojeździć i wtedy poruszymy wszystkie kwestie techniczne i tak dalej. Natomiast warto wspomnieć, że sam motocykl pre- prezentuje się naprawdę zacnie, fajnie. Dalej jest tutaj dość szeroki, ale to są tylko e, obudowy chłodnic, dlatego że jeśli zwrócicie uwagę, jeśli zwrócicie uwagę, to tutaj nie ma nigdzie chłodnic. Chłodnice są spakowane w sekcje boczne. Tu mamy wloty. Chłodnice znajdują się tutaj.
Dzięki temu e, zarówno wizualnie, jak i kilogramowo nowy Tiger tysiąc dwieście jest znacznie lżejszy od swojego poprzednika. Ma też trochę mniej pojemności i trochę więcej mocy i trochę więcej newtonów, więc generalnie wszystko cały czas lepiej. Natomiast Triumph cały czas bardzo mocno się na, jakby lansuje tym, że motocykl jest znacznie lżejszy od poprzednika. Tak, ale to dalej dwieście pięćdziesiąt kilogramowy. Tym niemniej ten motocykl to jedyna sensowna premiera na dzisiejszych targach. Jednym z nietypowych, i trochę mnie to zaskoczyło, ale jednym z motocykli, które chciałem Wam pokazać w trakcie tegorocznych targów w Warszawie, jest C F Moto M T sześćset pięćdziesiąt. Marka C F Moto w Polsce kojarzy się raczej z pojazdami czterokołowymi, quadami i różnymi A T V. I co prawda od jakiegoś czasu mowa była o tym, że wprowadzą motocykle, powiedzmy, adventure'owe. Tak naprawdę bardziej spodziewałem się, że, albo miałem nadzieję, że będzie osiemset, pojawiła się sześćset pięćdziesiąt. No i chwilę chciałem Wam powiedzieć, z czym mamy tutaj do czynienia. Niektóre media chwalą się, że w ogóle motocykl czerpie designem z Hondy Devil. Nie wiem, ja tutaj Devilki nie widzę, chyba że mamy ochotę zrobić z tego motocykl na wskroś nudny. Elektronika podobno jest z Ducati, a silnik z Kawasaki. A jeśli z Kawasaki, to musi to być bezpośredni konkurent Versysa sześćset pięćdziesiąt, dlatego że mamy tutaj dwa gary sześćset pięćdziesiąt centymetrów i sześćdziesiąt dwa konie mocy. Jak widzicie, motocykl w dalszym ciągu wygląda trochę po chińsku. Na co może wskazywać fakt, że oni cały czas walą te jakieś strasznie ogromnie wielkie e, gmole. E, jakość wykonania, jak to we współczesnych Chińczykach, idzie w górę. Super mega nie jest, ale cały czas wygląda całkiem przyzwoicie. Do czego ten motocykl będzie się nadawał i kto powinien zwrócić na niego uwagę? Moim zdaniem ktoś, kto chce wygodnego motocykla do jeżdżenia na co dzień. Być może w jakieś nieduże trasy, raczej solo, bo nie wygląda na coś, co będzie mega wygodne i super w dwie osoby, ale w żadnym wypadku nie w teren. Mamy tutaj tą samą koncepcję, co w przypadku Kawasaki Versysa, czyli dwa razy siedemnaście cali koła, a zawieszenie, mimo że jest regulowane, co, no umówmy się, kto myśli o Chińczykach w kontekście regulowanego zawieszenia, zdecydowanie wygląda na zestrojone szosowo. Także taki ciekawy motocykl od C F Moto się pojawił. Czekam na osiemsetkę. Jak będzie okazja, chętnie Wam zaprezentuję. Jak widzicie na załączonym obrazku, gadałem też na temat Leoncino osiemset Scrambler, występujący w dwóch wersjach, w takiej bardziej streetowej i troszeczkę bardziej terenowej. Premiera była bardzo fajna, ale znacznie fajniej byłoby widzieć ten sam nowy silnik osiemset centymetrów W modelu Benelli T R K osiemset, który pokazany był już w Mediolanie, ale w Polsce będzie z grubsza nie wiadomo kiedy. Niestety na targach były oczywiście pięćset dwa, pięćset dwa X, był nawet Bene-, mały Benek dwa pięć jeden, a na osiemsetkę będziemy musieli poczekać najprawdopodobniej do drugiej połowy roku. Poza samymi motocyklami mogliście sobie w trakcie zobaczyć jeszcze trochę e, akcesoriów i ciuchów i między innymi Shima przywiozła tam sporo premier, e, odzieży, nowych butów, nowych rękawic. Sporo z Was naprawdę to oglądało i myślę, że Wam się podoba, bo mi tak. A teraz chciałem przejść do tematu samych targów i powiedzieć parę słów co nieco o samej organizacji, bo kilka cierpkich słów pod adresem organizatora powiedzieć trzeba. Tak naprawdę z Warsaw Motorcycle Show dwa tysiące dwudziestego drugiego w porządku było niewiele, a w zasadzie dwie rzeczy. Po pierwsze to, że w ogóle się odbyły, bo Polska jako czterdziestomilionowy kraj w moim mniemaniu zasługuje na naprawdę porządne, duże targi motocyklowe. Jest nas tutaj użytkowników pewnie w okolicach dwa i pół miliona ludzi, więc takie targi jak najbardziej powinny się w tym kraju odbywać. Druga sprawa jest taka, że bądź co bądź są one albo były, bo nie wiadomo co będzie z przyszłymi edycjami, em, w Warszawie. Uważam, że targi bardzo dobrze, że odbywają się w Warszawie i idea Warsaw Motorcycle Show z naciskiem na Warsaw jest bardzo dobra, bo jednak dla kogoś na przykład z Suwałk do Wrocławia to jest dobrze ponad sześćset kilometrów w jedną stronę, więc fajnie, żeby targi odbywały się w centralnej Polsce. Niestety to by było na tyle, jeśli chodzi o plusy. Tutaj muszę dorzucić mały disclaimer, bo nie mam absolutnie nic do wystawców, zarówno do tych, którzy tam się pojawili, ani do tych, którzy się tam nie pojawili. Musicie wziąć pod uwagę, że oni płacili za te standy tak na dobrą sprawę w dwa tysiące dziewiętnastym roku, mieli się tam pojawić dwa lata temu, rok temu, te kilka dat w tym roku i niektórzy się na to ostatecznie nie zdecydowali, za co nie można po nich jechać, tak moim zdaniem, bo wydaje mi się, że są na równi ofiarami całej sytuacji, jak my wszyscy totalnie zwykli uczestnicy i motocykliści. Zacznijmy od początku. Targi odbyły się pierwszy raz od dwa tysiące dziewiętnastego roku. W dwa tysiące dwudziestym wiadomo przewalił COVID i były odwołane, rok temu były odwołane, w tym roku też były przenoszone. Mnóstwo ludzi wywołało ogrom e, bardzo złego P R-u, bardzo dużo złych e, komentarzy się pojawiało pod e, postami Warsaw Motorcycle Show e, w odniesieniu do tego, co organizator sam tym ludziom zafundował. Otóż w przedsprzedaży pojawiały się bilety oczywiście i na edycję dwadzieścia, dwadzieścia jeden i na obecną i ludzie te bilety kupowali. Potem był ogromny problem z odzyskiwaniem pieniędzy, a jak już ktoś chciał koniecznie pojawić się na tych targach, kiedykolwiek by się w końcu nie odbyły, czyli jak wiemy teraz na początku kwietnia, widziałem mnóstwo zapytań typu: mam bilet na piątek, czy mogę się pojawić w sobotę? I organizator odpowiadał, że nie, bilety z piątku są ważne w piątek, z soboty na sobotę i tak dalej. Teraz wytłumaczcie mi, gdzie w tym logika i jeśli mamy dwuletnią obsługę w organizacji targów i ci ludzie od dwóch lat mają te bilety kupione w przedsprzedaży, wytłumaczcie mi, w jaki sposób przyszło wam do głowy, że ktoś wtedy zaplanował, że jak w końcu targi się odbędą w dwa tysiące dwudziestym drugim w kwietniu, a nie w marcu, to on akurat dalej ten piątek będzie miał spoko dyspozycyjny, albo sobotę, albo niedzielę. I to było przyczyną i klucz całego problemu. I nawet niektórzy z Was zwracali mi uwagę, jak to się stało, że biorę w tym wszystkim udział, więc niniejszym stwierdzam, że brałem w tym udział ze względu na Shimę i na to, że po prostu chciałem, a nie, że miałem cokolwiek wspólnego z organizatorem, na szczęście. To, co mogli zrobić, bo sytuacja była bardzo prosta do naprawienia. Wystarczyło powiedzieć, wiecie co, słuchajcie, przepraszamy, sytuacja nie do końca z naszej winy, ale wyszło słabo, więc przyjedźcie sobie kiedy chcecie, całą rodziną, a nawet będziemy honorować te wasze bilety z dwudziestego roku przez cały weekend. Nie zbiednieliby od tego, uwierzcie mi. Tym bardziej, że teraz przejdziemy do kolejnej części, czyli czy w ogóle warto było się tam pojawić. Na Warsaw Motorcycle Show, jak widzieliście, pojawiła się Kawasaki, był Harley, była... mówimy o motocyklach, e, był wystawiony K T M i e, Triumph. Triumpha należy pochwalić, a no dobra, jeszcze był Royal Enfield i Royal Enfield miał fajnego standa. Triumpha trzeba pochwalić za to, że jako jedyny miał naprawdę takie, jakie powinno być. Mówimy o tych liczących się markach, powiedzmy renomowanych. Kawasaki, Harley i K T M, z tego co zrozumiałem, były to prywatne salony, a nie marki i ich oddziały polskie jako takie. I każdy z nich, moim zdaniem, zrobił jeden absurdalny zabieg. Wystawili swoje motocykle, po czym pokładli na nich kartki, żeby na nich nie siadać. Kompletnie nie rozumiem, jaki jest sens pojawiania się na targach, jeśli wystawiacie swoje motocykle, a potem zakazujecie ludziom na nich usiąść sobie, nawet się przymierzyć. Przecież każdy, kto tam się pojawił, siadał, przymierzał się na przykład do nowego Tigera tysiąc dwieście, dosłownie dziesięć metrów obok stał Super Adventure tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt od K T M a i nie mógł sobie go porównać. By po co w ogóle było tam przyjeżdżać, słuchajcie? Na pochwałę zasługują za to marki chińskie, bo stanowisko Benelli, Zontesa, C F Moto były wszystkie naprawdę bogate i akurat na Chińczykach nikt nie miał problemu z tym, że ludzie sobie poprzysiadają.
Także ktoś tu chyba czegoś nie skumał. Pojedynczych marek około motocyklowych, czyli akcesoriów, też było stosunkowo niewiele, bo oprócz mojej Shimy był tam też wystawiony Shoei i, i kilka pomniejszych, pomniejszych marek z akcesoriami. Było wystawionych kilka sklepów, które oferują mydło i powidło i to wyszedł taki, czytałem opinię, że w oczach ludzi wyszedł taki trochę motobazar z tego. W pewien sposób nie trudno się z tym nie zgodzić. Przy tym wszystkim ceny biletów były generalnie kosmiczne, bo w przedsprzedaży kosztowały sto złotych. Takie targi motoryzacyjne w Poznaniu dla porównania to cztery dychy. Widzicie, widzicie ten kontrast. Przez to wszystko dokładnie rozumiem ludzi, którzy wieszali psy na organizatorze. Mnóstwo nieobecnych z takich czy innych przyczyn. No po prostu jako organizator nie zapewnili atrakcji. Nie było Ducati, nie było B M W, nie było Hondy, nie było Yamahy, nie było Suzuki, prawie nikogo. Z, nawet z akcesoriów były dosłownie pojedyncze firmy. Yy, bilety były mega drogie. Jak pamiętam, ostatni raz tam byłem kilka lat temu, były to dwie wielkie hale, kupę pokazów i naprawdę było co oglądać. Tym razem całe targi odbyły się w hali F, z czego całkiem spory kawałek był przeznaczony na to, żeby, żeby sobie testować elektryczne rowery. W związku z tym ludzie poczuli się oszukani i wyrazili swoje niezadowolenie w internecie i wcale im się nie dziwię, nie dziwię się ich krytycznym opiniom, bo koniec końców dla zwykłego, przeciętnego motocyklisty naprawdę nie było za co zapłacić stu złotych w Warszawie. Żeby tak nie dramatyzować i nie cisnąć, tylko uważam, że targi w Warszawie powinny się odbywać i że mają zdecydowanie potencjał na dużą imprezę i to potrzebną imprezę. Pytanie tylko, czy jeszcze ktokolwiek będzie chciał na nie przyjechać i współpracować z organizatorem. Dajcie znać, czy byliście w Warszawie, czy nie. Jeśli byliście, to jak Wam się podobało, a jeśli postanowiliście zbojkotować warszawskie targi, napiszcie dlaczego. Jestem bardzo ciekaw Waszych opinii. Podejrzewam, że część będzie znana albo nawet już o tym powiedziałem, ale i tak jestem ciekaw. Komentarze są jak zawsze wasze. Pamiętajcie, żeby subskrybować, dawać łapki i inne takie. Widzimy się następnym razem. Cześć!